To z miękkim włosiem, nie?
Tak, tak.
Z miękkim włosiem wałek.
No. Jeszcze jak pierwszy raz wałek, to go taśmą obklej
Baranka będą
Tak, <laughs> no.
zerwij, żeby włosków dużo nie było.
Witam w projekcie Czarnula. Dawno nie było kolejnego odcinka, ale to, ale to nie znaczy, że prace blacharskie nie postępowały. Wręcz przeciwnie, wszystko idzie bardzo szybko i zgodnie z planem. Niedawno byliśmy z tatą w odwiedzinach na lakierni oraz zawieźliśmy potrzebne rzeczy. Film z tych odwiedzin za chwilę zobaczycie, ale żeby zachować chronologię, najpierw wrzucę Wam kilka zdjęć z końca prac blacharskich oraz z prac konserwatorskich lub konserwacyjnych. Konserwatorskich. Ale jeżeli kogoś nie interesują prace konserwacyjne i chcieliby od razu zobaczyć film z odwiedzin, to przewincie do tej minuty. Chociaż polecam obejrzeć całość, bo to bardzo fajny materiał. Nie mogę się już doczekać końca projektu, a Was zapraszam na film.
No, ja to tak pięknie zapakowałem. Szyba boczna.
A, ten trójkąt.
Kojarzysz ten trójkąt? Właśnie widziałem, że na tych zdjęciach nie, nie zamyka, nie otwierałeś tej szyby do końca.
Nie, teraz jest otwarta lakiernia.
Czy, czy właśnie jakiś był powód, że przestała działać, czy...
No, nie, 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 nie.
Widzisz, w używce wyczaiłem sobie taką szybę, która ma tylko lekkie tu, ale za pięćdziesiąt złotych czy coś wiele, wiele lat temu. Taką załatwiłem sobie.
Ale nie ma rys, nie, w ogóle.
Ale jest chyba bardzo mało porysowana, albo jest prawie że dobra. Trzeba wyregulować tą szmatę, a to jest, to jest podobno niełatwa sztuka.
Tak, oczywiście. Czemu?
Ja, nie, ja słyszałem, że niektórzy się tam z tym pocili, nie?
Nie ma, nie, nie ma tragedii. Żeśmy u Pawła też regulowali.
Ogarniasz takie rzeczy też.
Oczywiście. Oczywiście. No dobra, szybę.
Zostawię ci tą szybę, zobaczysz, sam porównasz.
Tak.
Sobie tak namiętnie spakowałem, żeby przetrwało. Tu masz od razu też już ci tam. Tu są te spinki, które no to przyszło.
O właśnie, to jest cały gadżet, tak jest. Tak, pociski dolne.
Jestem ciekaw, co to jest, czy to jest warte, czy nie, czy to jest to samo, co na Allegro. Będziesz zakładał, to możesz porównać.
Wydaje mnie się, że powinny być lepszy.
Myślisz?
Zawsze, na pewno.
Sklep interne- internetowy, wiesz, opinii za bardzo nie ma, to jest napisane jako, jako komplet.
Tak. I o to chodziło.
Tu do chromów też te małe, mal, malutkie, nie? Od chromników.
Tak. Już weź to tam wiesz, to na miejscu to można sobie pomówić tu w hurtowni ściągnąć.
Będziemy już nawet pojedyncze sztuki to można już waso nawet wziąć, no bo już
Jak to jest komplet, to powinno do wszystkiego.
wiesz co mi... Wiesz, dziesięć, dziesięć złotych sztuka, nie? Od dziewięciu do trzynastu bym powiedział. Razy, razy no. No i co, zostało nam te szyby, nie?
Najfajniejsza, najlepsza rzecz.
Raz, wyjmiemy najpierw na dół. Pewnie do, do ciebie przychodzą też od nich szyby, nie? Kupujesz też pewnie. Jest, są tak zapakowane, nie chciałem tego rozmontowywać, ale wydaje mi się, że wszystko się zgadza.
Tak. Ale nówki.
No, będziemy wklejać. Fajnie, bo jak przyjadą, to zaraz będą wklejać jako pierwsze, żeby zamknąć ten środek. I, i system montażowy już jaki jest, nie? Tylna szyba ze wszystkim na gotowo, trzeba najpierw złożyć z kołami ze wszystkim, dopiero na końcu wklejać.
Tak? Mm.
Taki jest system.
To ogrzewanie też, bo ona jest grzana, nie? Też te, te spineczki.
Tak. Tak, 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 tak. Bo no nie.
Czyli musisz wszystkie tam...
Wszystko na gotowo muszę złożyć, czyli łączniki, łączniki, bo tylnia szyba miała tak zrobione, że miała yy, tutaj yy, takie, można powiedzieć, yy, maskownice z gumki i górne miały elki, górne, yy, dolne miały w kształcie litery U.
Mm.
Na to idzie uszczelka yy, z wąsem, na ten wąs wkładasz chrom, który jest klinem tej uszczelki. I to dopiero montujesz, wklejasz całość na gotowo. Przez to, jak już wkleisz szybę i wyciągnąć chromy dookoła, które są już, wiesz, spasowane, to to jest mistrzostwo świata, nie?
Mm.
Te chromy się udało w stanie idealnym odzyskać.
To super.
I przez to, nie wiem, przez to, że jak było to mleko w tych narożnikach czy tam co, przez to ta może szyba się przy wyciąganiu tego chromu lekko się uszkodziła, bo no tak jest do walenia, nie?
No to... No nie no.
To tam wiesz, no.
Dupę strzeliła, to strzeliła, nie?
Przednia jest cała, wszystko, nie wiem, czy przednią będziesz chciał, czy ją po prostu później utylizować, bo ona miała odpryski też jak paznokcie, nie?
Nie, do, wy... do wyrzucenia.
No jest do wyrzucenia, nie?
Już mnie przednia tak wkurzała, bo y, jak jeszcze szczególnie po zmroku deszcz popadał, to człowieku.
Ale zobaczysz różnicę, jak się jeździ autem po wymianie szyby. Miałeś już kiedyś nówkę, nówkę szybę?
No, no w nowym samochodzie, nie? W tym firmowym, no.
No, to jest... Powiem ci, ja wymieniłem w prywatnym aucie yy, w siódemie.
Kryształ. Mm.
No pierwsze parę dni to się niczego nie przyzwyczaić, nie? To wszystko było tak żywe, wszystko takie, wiesz, bo szyba, która jest yy, x lat użytkowana, ma odpryski, ma przetarcia, jest matowa i nie daj Bóg, jeszcze ktoś tam nie czyści od środka, to wiesz, jak ona wygląda, nie?
Jest tak, taka też zmatowiała i wszystko się robi takie. Najgorzej to było w nocy po zmroku z przeciwka, jak ktoś świecił, to się robiły, wiesz, refleksy i z przeciwka światła to była taka łuna, nie?
Wszystko się...
I patrzysz tymi ślipkami tam, czy...
Tak, no ale tak jest, nie?
I to mnie już wkurzało i już czekałem na tą szybę, żeby ją wymienić, ale jak postanowiłem ten projekt popchnąć dalej, no to mówię już przy okazji całość.
Nie wiem, o co chodzi.
No i przednia to jest normalna, no cztery pięć stów zwykła, jakieś tam siedem pir, pi, irki ponad, to nie są jakieś koszta, nie?
Lepsza.
A bezpieczeństwo. No było tak, że nowe piórko włożyłem, bo tak marzę mi. Założyłem nowe piórko, no miesiąc, dwa i znowu jest to samo, nie? Mówię, co jest?
No bo szyba jest.
A to szyba.
Szyba.
Małe kamuczki
Mm. Szyba y, po prostu y, niszczyła gumkę i...
i dupa, i dupa blada. I mog, mogłeś robić co chciałeś.
I dupa blada.
Jedziemy teraz na lakiernię, yy, zobaczyć jak samochód wygląda. Samochód jeszcze nie jest skończony, ale przynajmniej zobaczymy jak to w tym momencie po podkładzie wygląda. Jest to całkiem blisko warsztatu. Klamoty już zostawione. No. No i nie podpiąłem oczywiście mikrofonu, bo nie jestem zwyczajny, ale to mam nadzieję, że było słychać. Teraz zobaczymy. Odwiedzimy ten samochód.
Ja oczywiście.
I, i, i jak ten, jak właśnie czasowo już po, po... No właśnie, to wszystko, ten, ten cały błotnik, nie?
Pewnie. Co?
No jest tu przyjdzie jeszcze jeden podkład, taki wy, yy, mokro w mokro tak zwany, żeby to wszystko, to on jest trochę korozyjny, te dwie te trzy szlify, to wszystko, żeby nie lakierować po prostu nie kłaść bazy na, na gołą blachę, na surową, nie?
Bo tak niektórzy robią.
No, a to nie, nie, bo tak szkoda, bo budy schodzą, musi być jeszcze raz podkładem cienko i wtedy dopiero będzie lakier kładziony, znaczy baza i klak, nie?
Tu masz tutaj struktury, widzisz?
Tak, tak,
Mówiłem, że tu masz wszystko, zobacz, to jest, jest zabezpieczone, tak samo progi masz, tak żeśmy mówili, do pierwszego przetłoczenia rantu, nie?
No, no tak.
Czyli praktycznie progi są wysikane do, do całego rantu, czyli masz cały próg zakryty razem, razem z tym, nie?
Dobra. Dobrze wiesz ty sam, jak, jak to ma być zrobione, żeby było dobrze, nie?
Tak!
No te spinki faktycznie takie szroty są popękane.
No te spinki to już będziemy tam wszystko wywalać.
To są nowe spinki, bo to, to wiadomo, no, trzeba pościągać jeszcze.
Mamy już wszystkie, Patryk dzisiaj przywiózł, no. Też przed lakierowaniem wszystkie będziemy ściągać.
No.
Znalazłem taki sklep, gdzie tam cały komplet taki od razu to, co powinno być, sprzedawali w, w jakiejś tam zamienniku, ale chyba powinno być dobrze, więc.
Niemiecki sklep. Mi się wydaje, że będzie lepszy jak zamiennik polski, czy tam.
No, żeby regulować tą szybę, to
Skin.
No.
trzeba zdejmować, nie? Listwę, nie?
Tak, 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 tak.
To nawet dobrze, że ci przywiozłem teraz, bo to później już było za, za późno, nie?
No.
Jak będziesz...
Bo to są później te gumki takie, masz, masz mas maskownice i...
Tu też, nie? To też jest od regulacji szyby.
Tak, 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 tak. No bo to Mercedes tak ma zrobione, że od, od zewnętrznej strony.
Ale wymyślili, kurwa.
I ża żaden inny samochód nie ma, tylko...
I za, Ty, i za każdym, za każdym razem musisz ściągać yy, listwę.
Tak, i połowa, połowa spinek się urywa.
No właśnie, to...
Bo to są takie spinki, które się no...
I dziesięć złotych sztuka, dziesięć złotych sztuka, cyk, cyk, cyk.
No, z reguły spinki są jednorazowe. Rzadko którą się tam dało uratować, nie?
Wymyślone, żeby trzeba tylko kasę wydawać, nie?
No. Jest, to jest,
Tu chyba się te uratowały, wiem, że tam jednej chyba brakowało, nie? Te.
tu jest, jest zrobiona, przymikowana, wyczyszczona i tak dalej.
Czyli tych nie muszę ci szukać, nie?
Nie,
Bo te
Nie, nie,
te nie, te
masz wszystkie.
tam.
wszystkie są, bo one po prostu były przy, no nic zgnił i
No.
No, o.
Tak.
one się ledwo, ledwo trzymały tam, no można powiedzieć, na, na, na grubości farby, nie? I po robocie.
Można dotykać, nie? Bo to...
Tak, tak, no, tak.
Je, jeszcze możesz,
Jeszcze można.
No właśnie, bo...
chyba, chyba że chcesz, zrobimy jakiś tam, wiesz.
No, no, na razie no, no, jeszcze
Elegancko, no co. Nie mogę się doczekać efektu, nie? Później jak to wszystko się zrobi takie, jak powinno być.
będzie świecące, ładne, gładkie.
I później jeszcze...
Yy, Patryk, właśnie kolor, kolor to jest sto dziewięćdziesiąt sześć?
siedem.
Czy sto dziewięćdziesiąt siedem, tak.
siedem, sto dziewięćdziesiąt siedem.
No ta, taki jaki był, nie?
Taki jak był.
sto dziewięćdziesiąt siedem, tak.
No idziemy, idziemy w oryginał, no.
No tylko oryginał.
Tak jak miało być, no.
Dokładnie.
Wiadomo, że na pewno będzie różnica między yy, plastikiem a metalem. To trzeba wziąć pod uwagę, bo baza inaczej kryje na plastikach, na zderzakach i na listwach,
Tak, tak.
No.
tak? One będą dookoła jednolite i tak dalej, ale mogą delikatnie tam o pół, jedną trzecią odcienie się różnić ze względu na to, bo to jest standardowo, ale
A inaczej na metalu. Ale to jest standard, no, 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 metal.
Mhm.
są klienci, którzy nie, nie przepowiesz i nie zrozumiesz, że baza inaczej kryje na plastiku.
Inaczej się układa po prostu.
Inaczej, no mieliśmy też kilka okazji widzieć nowe auta, nowe, nowe, prosto takie tam, nie wiem, tygodniowe, miesięczne, Odebrane z serwisu, z salonu, gdzie różnica między błotnikiem tylnym przykładowo, a zderzakiem plastikowym to było o dwa lub trzy od...
No bo albo jest ciemniejszy, albo jaśniejszy, nie? To zależy.
Tak, odcienie, nie?
Ale to jest norma, po prostu to jest normalne, tak? To tak się dzieje i, i, i tyle.
Łatki, co mówiłeś, nie? Ktoś tutaj sobie łat, łatał już ten.
No. No.
To trzeba jeszcze zabezpieczyć jeszcze podkładem.
To będziemy zabezpieczać wszystko już barankiem, już podkładzie.
Mój tata ma w sedanie ma sto dwadzieścia cztery, to u niego już nie ma tutaj, nie? Dziury są.
O, to tak, tak
<laughs>
No tu, tu właśnie to wyżera tutaj.
jest. Mhm.
Ale widziałeś, ile klasyków mieliśmy po drodze?
No właśnie, ej.
Maluch w Batorowie.
Gelenda y, bra, bra Abusa, nie?
Brabusa, ja, sto dwadzieścia cztery w Dąbrówce, Coupé, dziewięćset jedenaście, czerwona, piękna
A taki zlot jest?
Ta z siedemdziesiątych lat, ale nie, nie jestem taki spec, żeby wiedzieć, który to model.
jechała z lat siedemdziesiąte lata, pierwsze wydanie, no. I spod Żabki wyjeżdża dwa C V.
No, <laughs> no.
Citroen. Samego mnie normalnie.
Pogoda chyba ładna i sobota, nie?
No, dokładnie.
To ludzie powyciągali.
Taki, taki krótki odcinek od ciebie do mnie, a tyle klasyków?
Ja mówię, co tu jest? Jakiś, czy, czy, czy takie zagłębie jest tych?
No to u nas tak, wiesz, no wiara, ładna pogoda, wyjeżdżają, no.
Mają ludzie po prostu, wiesz, kilka, coś tam zawsze ma w garażu, coś tam ma.
Też tutaj mieliście, nie? Też pracę z tym, żeby tu wyciągnąć.
No jest, no. To ja zawsze mówię, do blacharza i do lakiernika nic zdrowego nie przyjeżdża, tak?
No o to chodzi, nie?
No właśnie,
Lekarstwo.
Ale w sumie jak najlepiej.
właśnie na tym to gdzieś polega. Widzisz, tylny pas tak samo, tak jak mówiłem, jest do samej góry zabezpieczone wszystko. Jest wszystko, struktura.
Te, te zderzaki tam pougniły te śruby, nie? To będziesz musiał chyba przy...
Tak. No wszystko będziemy nowe dawać, nie? Te, te, te mocowania, tak, te mocowania zostaje, ale od, będziemy odwiercać, odszlifowywać moce, mocowania zderzaka, żeby dać nowe, nie?
zregenerować. Jeszcze roboty jest, zabawa.
Nowe śruby. No jest sporo, no wiesz, to później będzie zabawa przy składaniu, nie? Żeby wszystko, wiesz, dopieścić, wszystkie podzespoły, które zostały odkręcone i dane na magazyn, to wszystko trzeba teraz wrzucić na dół i wszystko po odrestaurować, nie?
Y to,
Tak, między innymi właśnie takie jak mocowanie zderzaków, nie?
to jeszcze tak sądzicie, że co, z tydzień tutaj na lakierni będzie?
Nie, on w poniedziałek praktycznie będzie lakierowany już.
No mówię, zabrakło dwóch, trzech dni, bo to mówię, pracownik Mirka, wiesz jak to jest, no to o jeden, dwa dni to już ja mówię, to nie jest pościg przy takim projekcie.
No! Nie! Mi, naprawdę mi to nie robi różnicy, no.
O tydzień to by było, no, więc on tam poniedziałek,
Nie, nie, on już jak on już tutaj stoi oklejony, to on już stąd nie wyjedzie, dopóki nie będzie polakierowany.
później wiadomo, cholerka,
No.
I, i ile myślisz później jeszcze tak ci zejdzie później to, to składanie?
dwa dni.
Mniej więcej tak orientacyjnie, jak mu, muszę sobie zaplanować.
To wszystko zależy też od części, które w poniedziałek zrzucimy, mówię, bo mi Gelenda w poniedziałek wyjedzie, zrzuca części, coś trzeba będzie zamówić, coś zregenerować i tak dalej.
Mm.
Ciężko powiedzieć, no sądzę, że no nie wiem, około dwóch tygodni.
Początek maja.
No mówię, tak już mówi.
No, majówkę wyjedziesz pewnie.
Na, na majówkę.
<laughs>
Majówka powinnaś dostać.
dziewiętnastego, dziewiętnastego maja w Powie mam urlop krót, krótki taki.
Ale teraz się zaskoczę.
Na początku maja nie mam urlopu.
Teraz się zaskoczę takim. Richard Rawlings jest. Gazmanki słynne. Podpisał koszulkę, szwagier mu nawet mówi, zabrałem ci koszulkę do podpisania, mówię, co ty gadasz?
No.
Ale inny świat, nie? I akurat trafili, bo byli przez wczoraj i ogólnie to jest zamknięta, wiesz, no. Ale mieli wczoraj dzień otwarty dla takich turystów i tak dalej, no.
Turystów. Możesz wejść sobie zobaczyć. O, sorry.
Gazmanki. No fajne, to jest, mówi, inny świat, nie? Inny świat.
To jest w ogóle... Poprzesyłał tych filmów, no po trzydzieści czterdzieści zdjęć tam przysyłał.
Kur.
No fajnie, no. Tam koszulkę podpisaną z Richardem. Także, no widzisz, no tak to wygląda.
I jak ten, jak, jak już ten, jak już odbierzesz samochód, to mi jakieś tam zdjęcie wyślesz, nie?
Tak, ja ci przy odbiorze, jak będzie tak, wiesz, prosto tu na lakierni, no wiesz, no tam pamiątkę zrobimy, mamy tam kilka zdjęć w trakcie, jak tam ci, jak, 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 yy, widzisz, jak ładnie to jest wszystko poschodziło?
<laughs> No widzę. Czym to zdrapywałeś?
Wszystko ręcznie, wszystko ręcznie, no.
Ręcznie czy jak? I posz, poszło tak łatwo, czy bardziej?
Tak, tak. I to tylko będzie teraz odtłuszczone i na to damy nową wygłuszkę, nie? Idzie ponoć dostać wygłuszkę. Gadałem ze znajomymi, ma tam się odezwać w tygodniu. Są oryginalne wygłuszki do sto dwadzieścia cztery coupe. Ma dać znać, zobaczymy, jak to cenowo wyjdzie. Blendę już mamy oczywiście. Co tam jeszcze zostało? Taki parę pierdół zostało, to tam wiesz, mi się wydaje, że...
No musi... Musimy, musimy jakoś jeszcze właśnie najlepiej, wiesz, im prędzej, tym lepiej jakąś tą listę, co jeszcze potrzeba, co nie, żebym miał czas, żeby znaleźć.
Znaczy to, co... Inaczej, jak coś brakuje, to ja sobie to znajdę tu na miejscu od ręki.
Aha. Zagłębie.
Dwa. W Przeźmierowie dwa kilometry, trzy kilometry od nas mamy potentata w, tutaj, można powiedzieć, na Polskę.
<laughs> Przeźmierowy.
Yy, auto części Staniszewski.
No Staniszewski to mi się kojarzy, znam tą nazwę.
No to on ma po prostu tam yy, no fortunę części. Za halą po same sufity części.
Podejrzewam, że ty szybciej znajdziesz i lepiej nawet tą część niż ja i jeszcze możesz sam ręcznie zobaczyć i...
Tak. Więc ja spokojnie to, to co mi będziemy robić, blendy brakowało, po kilku dniach blenda już była.
Cyk.
No. A dzisiaj zdobyć blendę niezgnitą z tymi gwintami, które są wtopione w, ten, w tą gumę, to dzisiaj to jest mistrzostwo świata, nie?
No tutaj. Mm.
A u ciebie na tam pięć czy sześć otworów, dwie były tak zgnite, że po prostu już się okręcały w środku, już były, kurde, już był dramat, nie?
Mm, widziałem zdjęcie. Takie dziwne jak tu właśnie te od zderzaków, tam gdzieś.
No, no to są takie detale, których...
Mi się wydaje, że od stania. Jak auto chyba dużo stoi, to tak się robi, czy...
Patryk, to są lata. To są lata, no niestety, no nic nie trwa wiecznie.
Mm.
No Mercedes Sprinter, który wjeżdżał z fabryki, on już gnił. On już wjeżdżał fabrycznie z rdzą oryginalnie.
No ładnie, będzie wszystko. Nowe szyby pójdą.
To Mirek, weź wał, jak będziesz do tego kupował wałek, to z miękkim włosiem, nie?
Tak, tak.
Z miękkim włosiem wałek.
No.
Baranka rozumiem.
Jeszcze jak pierwszy raz wałek, to go taśmą obklej, zerwij, żeby włosków dużo nie było.
Tak, <laughs> no. No, no same klasyki praktycznie można powiedzieć, nie? No.
No, ona jest chyba praktycznie prawie przygotowana. Mercedes, no mało przygotowana, bo lakieru.
To są sto dwadzieścia cztery.
To są twoje w podkładzie.
No właśnie tak mówię, to to nie są moje, nie?
To są twoje w podkładzie, no.
Tak spojrzałem.
One są w podkładzie już.
O kurde. Skleiłeś tutaj, nie? Zespawałeś to.
Tak, one już są zespawane jest. Tu nawet, od, nawet zobacz, od spodu będziesz widział.
Elegancko, równi, równiutko.
Zobacz, jak jest zespawane, widzisz?
Mm.
No i to jest stopiony plastik, bo to maszynka do plastiku i... No i one trochę, i one trochę będą, co?
Krawę, krawężnik, nie? Krawężnik oczywiście, no.
No pewnie tak, bo to wiesz, no.
A tu jest czuły, tu jest czuły punkt, bo jest ta ramka, więc jest słabszy.
Tak. Tę spinkę wszystkie od chromu dajemy nowe, bo na miejscu ci ostatnio pokazywałem, bo to nie będziemy...
Właśnie od chromów. Masz, tak?
Mam wszystkie na miejscu już takie rzeczy, tak... Większość takich rzeczy mamy na miejscu, więc także z tym się nie musimy martwić.
Dzisiejsze czasy są takie, że no, można szybko, macie na miejscu, można przez internety zamówić.
No inaczej, nasza tutaj część Poznania, z tej strony tutaj zachodnia, o, o, o tak, no jest, można powiedzieć, no centrum motoryzacji. Mamy wszystko w jednym miejscu.
Jako dzieciak przyjeżdżałem tu na giełdę jeszcze z wujasem, nie?
Wszystko. Przyjeżdżałem, no przyjeżdżałem to
No.
Ty też byłeś, byliśmy na
przyjeżdżałem, no, no
Tam,
giełdzie.
przyjeżdżałem na giełdę, no ja pamiętam.
tam po części gdzieś.
O świcie, nie?
Ojciec mnie brał, kurde, w niedzielę o ósmej rano na giełdę i, i zobaczyć tam te samochody, to wszystko, no to, to no dzisiaj już tego nie ma, no bo no, Allegro i O L X to wszystko wygryzło, nie? Ale ja pamiętam za moich czasów jeszcze na początku, jak człowiek miał prawo jazdy i tymi samochodami tam, wiesz, wymieniał, nie wymieniał, to szósta, siódma rano na giełdę jechał, żeby tylko sprzedać samochód, nie?
No.
A ta giełda jeszcze, jeszcze działa, tak? Jeszcze normalnie jeszcze jest.
Giełda części, oni tego nie zlikwidują.
Samochody nie, samochody
To samochodów nie ma już dwóch lat, ale części jak najbardziej są, bo nie są w stanie. Automobil Klub z tego ma takie pieniądze, że to się w głowie nie mieści.
Sentyment też, żeby się przejść. Kiedyś może na tą giełdę pojedź, pojedziemy tak z głupoty.
Jest tam, kurde. Dobre szaszłyki mają, drogie, ale dobre.
Jak, jak może następny...
Szaszłyka dostajesz takiego, kurde, z osiem dziewięć dych kosztuje szaszłyk taki naprawdę, ale...
I kiedy ona jest ta giełda? W jakie dni?
Ona w czwartki niedzielę.
W czwartki w niedzielę. No.
No, tylko ona się o dwunastej już kończy, o dwunastej już się wiara zwija, no bo ona jest od czwartej w nocy, można powiedzieć, nie? To już wtedy tak zwana podkupka jest, nie?